Nowy zestaw. Kolejny zestaw Minecraft. Kolejny odcinek. A to już się bawiłem kostkami. Ale dobra. Kij z tym. Przejdźmy do tego, że nowy odcinek, nowy filmik. No i po prostu. Dajcie suba chociaż, bo ja nie wiem, kiedy te odcinki robić. Nie wiem, czy będą inne, bo ja muszę ciągle coś wymyślać. Nie jak jakiś Palion czy coś, Wojan, nie? Że oni sprintują, robią cięcia, wszystko i to idzie w mig. Bo ja oglądałam raz Wojana, nie? I normalnie 3 godziny, ale no, filmik co trwał 3 godziny, ale dobra. Potężna żaba, nie? Za chwilę się pojawi z kolegą Slime'em i oczywiście ich bronią TNT. Za chwilkę. Tylko w kinach. Oczywiście sobie robiłem żarty z tymi tylko w kinach. Po prostu chciałem też małą reklamę zrobić. O, tu jest nasza potężna żaba. O, najpopularniejszy film. Uj, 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 nie widać. O, widać. Żaba i kolega. Ich. Chwilę. Chwilę, muszę znaleźć tą potężną. O, ich potężna broń TNT. Dobra, za chwilę wrócimy do filmiku. Teraz, serio. Nie będzie tych tylko w kinach. Potężna żaba, ra, ra, ra. Dobra. Potężna żaba. A sorry. <laughs> Nie wiedziałem, że już jest filmik, ale dobra. Mówię, zostawcie suba, lajka i jak możecie być tacy, no to komentarz, nie? Żeby mieć na jutro szczęście. Dobra, sorry, że tu tak ręką, o, bla, bla, bla. No, po prostu. Sorry, że tak robiłem ręką bla, bla, bla. Za dosłownie sekundę lub mniej niż sekundę zacznie się nagrywany filmik. Tu mamy żabę, slajma, widać tak go ledwo. I oczywiście nasze TNT, Alex, ktoś tam, Blaze'a i coś tam. Nie, po prostu, gdy to układałem, to była resztka i tak sobie wymyśliłem, że coś to pistolet, nie? <clears throat> Ale dobra. Żaba sobie szedła, weszła do Netheru z Alex. No i skoczyła na głowę. Wiadomo kogo, szkieleta.
Walnęła go. Oczywiście walnęła w tyłek i szkielet do otchłani. Otchłań. Dedu. To będą jego cząstki za mniej niż sekundę. Płyną se gdzieś, bo one są lawoodporne, jednak tu trafiło do lawy, nie do otchłani. Trzeba zobaczyć, jak ten szkielet zdycha. <clears throat> Mama, mama, uratuj mnie, jestem w kulce, ała, dedam. U. Żaba powiedziała. Jestem głodny. Więc jem, jem, pyszne, pyszne, ała, ała, co mnie bije? Tak naprawdę to był slime, co ją klepie w tyłek. Nie? Tak naprawdę tego nie było, ale slime wybuchał. I pum. Po Blaze'ie trzeba popatrzeć, jak zdycha. Mama, mama, ratuj! U. Żaba powiedziała. Najadłam się. Uciekam. Su, su, su. To ja, żaba. Żaba jej TNT rzuca na Alex. O, po Aleksie. I jeszcze po kwiatkach, bo te TNT zrobiło taki wybuch, że lawa się odpaliła i spaliło kwiatki. Ła, ła. Dobra, puu!